Dzień dobry Państwu, Tomasz Wołowiec, zastępca burmistrza Krynicy Zdroju. Proszę Państwa, chciałbym się podzielić z Państwem dwoma tematami. Pierwszy temat dotyczy koncepcji zagospodarowania przestrzennego kraju, pewnego dokumentu rządowego, zgodnie z którym Nowy Sącz został sklasyfikowany jako tak zwana stolica subregionu wiejskiego. Jest to dość duży problem dla Nowego Sącza, ale również dla Sądecczyzny, bowiem zgodnie z tą koncepcją główną rolą Nowego Sącza jest tak zwana obsługa ludności wiejskiej. No, jest tu pewien błąd metodologiczny, bowiem doskonale wiemy, że Sądecczyzna to nie jest teren rolniczy, jest to typowy teren turystyczny, którego głównym motorem napędowym są produkty turystyczne, no i oczywiście turystyka szeroko rozumiana. Natomiast ta koncepcja ma generuje pewien problem związany z przyszłymi nakładami finansowymi na tak zwany rozwój regionalny. Zgodnie z tą koncepcją główny nacisk będzie szedł na rozwój tak zwanych metropolii, których jest 11, i tak zwanych ośrodków rozwoju regionalnego, do których zostały zaliczone miasta o liczbie ludności mieszkańców powyżej 100 tysięcy. No, na przykład Tarnów został sklasyfikowany jako tak zwana stolica regionalna, czyli miasto, na które będą, czy w którym będą realizowane duże nakłady inwestycyjne. To oznacza duże zagrożenie dla Nowego Sącza, z uwagi na to, że de facto taka klasyfikacja oznacza, że Sącz będzie w tak zwanej trzeciej lidze, jeśli tak można kolokwialnie nazwać, a to oznacza po prostu problemy z nakładami na inwestycje kolejowe, na infrastrukturę drogową. Jakie to ma przełożenie na Krynicę jako uzdrowisko? No, mianowicie takie, że oczywiście, żeby do Krynicy dojechać, trzeba przejechać przez Nowy Sącz między innymi, a to oznaczać może w przyszłości duże problemy komunikacyjne między Nowym Sączem a Krynicą i również rzutuje w pewnym sensie, może nie bezpośrednio, ale pośrednio na rozwój naszych miejscowości uzdrowiskowych. Mówię o Krynicy, mówię o Muszynie, mówię o Piwnicznej. W związku z tym z inicjatywy prezydenta Nowaka i starosty Nowosądeckiego spotkaliśmy się w Urzędzie Miejskim w Nowym Sączu i wystosowaliśmy pewną petycję do pani minister rozwoju regionalnego, pani Bieńkowskiej, z prośbą o ponowne uwzględnienie i jakby zmianę tego zaszeregowania z uwagi na określone walory Sądecczyzny. No jeżeli popatrzymy na Nowy Sącz, ale jako pewien konglomerat z Chełmcem, z Starym Sączem czy z Nawojową, to liczba mieszkańców przekracza 100 tysięcy. Oczywiście za Nowym Sączem przemawiają również takie argumenty jak to, że w ostatnim rankingu Newsweeka Nowy Sącz zajął 8. miejsce jako miasto najbardziej przyjazne przedsiębiorcom, jako miasto, w którym mamy najwięcej podmiotów gospodarczych na 1000 mieszkańców, ale również miasto i region de facto, z którego pochodzi 5 najbogatszych Polaków, którzy zajmują no, istotne miejsca na liście 100 najbogatszych Polaków według rankingu tygodnika Wprost. Miejmy nadzieję, że uda się ten dokument jeszcze zmienić. Staramy się, walczymy o to. Delegacja samorządowców pojedzie do Warszawy na spotkanie z panią minister Bieńkowską. Oczywiście w kontekście tej koncepcji zagospodarowania przestrzennego kraju istotne znaczenie będzie miała strategia rozwoju województwa i tu też musimy pilnować, jakie będą zapisy w strategii rozwoju województwa, dlatego żeby one były korzystne dla Sądecczyzny jako takiej, bo oczywiście jeżeli tam się znajdą odpowiednie inwestycje infrastrukturalne, drogowe, to być może ta koncepcja zagospodarowania przestrzennego kraju nie będzie stanowiła aż dla nas takiego zagrożenia. Także działamy silnie, staramy się tutaj ingerować, kontrolować to, co się dzieje. Miejmy nadzieję, że uda się doprowadzić do korzystnych dla naszego regionu zmian, no, również zmian korzystnych dla naszych uzdrowisk, bo niestety infrastruktura drogowa to jest dzisiaj kluczowy czynnik rozwoju, to jest kluczowy czynnik stymulowania lokalnej konkurencyjności. Proszę Państwa, i druga kwestia, która jest Państwu doskonale znana, bo jeżeli słuchacie audycji telewizyjnych i programów radiowych, to doskonale wiecie, co dzieje się w kwestii deficytu budżetowego i długu publicznego. No, minister Rostowski dość intensywnie stara się ograniczyć deficyt budżetowy, chcąc spełnić tak zwane kryteria konwergencji traktatu z Maastricht, które mówią m.in. o poziomie deficytu budżetowego, długu publicznego. Co to oznacza dla samorządów? No, mamy poważny problem związany z dwoma czynnikami. Pierwszy czynnik, taki globalny, to jest to, że kończą się środki unijne. Jesteśmy w ostatnim okresie rozdysponowywania tak zwanych resztówek unijnych, natomiast nowy okres programowania, czyli nowe obszary, które będą finansowane, będą nam znane w 2014 roku i ten obszar lat 2014-2020 to będzie okres sięgania po nowe możliwości finansowania inwestycji i ekologicznych, i infrastrukturalnych. W tym momencie niestety jesteśmy w dość trudnej sytuacji, bowiem środki unijne po prostu się kończą. Drugim problemem jest to, że minister finansów niestety kosztem samorządów próbuje maksymalnie zminimalizować deficyt budżetowy. Oczywiście należy pamiętać o jednej rzeczy. Rozporządzenie ministra finansów, które weszło w życie końcem grudnia 2010 roku oraz tak zwane limity zadłużeniowe, które mają obowiązywać w poszczególnych latach aż do roku 2015, niewątpliwie będą utrudniały procesy inwestycyjne samorządów, ale również będą utrudniały dokończenie bieżących inwestycji. No, wystarczy powiedzieć taką rzecz, proszę Państwa, że tak de facto to większość produktu krajowego brutto wytwarzają samorządy dzięki inwestycjom infrastrukturalnym. No, to są inwestycje, które tworzą nową wartość dodaną. To nie są środki, które są przez samorządy konsumowane w tak klasyczny sposób, jak dzieje się to na poziomie sektora rządowego. To są inwestycje, które generują miejsca pracy, które generują wpływy podatkowe, które oczywiście tworzą wartość dodaną, która jest niezwykle istotna w tym naszym pościgu za średnią Unii Europejskiej, jeśli chodzi o ten przeciętny poziom rozwoju. Proszę Państwa, podam tylko taką dane, podam dwie dane statystyczne. Samorządy dysponują w skali rocznej kwotą 180 miliardów złotych, z czego na inwestycje przeznaczają prawie 24%. Dla porównania sektor rządowy ma do dyspozycji kwotę 300 miliardów złotych, a na inwestycje przeznacza jedynie około 15 miliardów. To jest niecałe 5%. I to oczywiście pokazuje, że zadłużenie samorządów w stosunku do ich dochodów rocznych wynosi niespełna 30%. A proszę Państwa, zadłużenie rządu, czyli Skarbu Państwa, sięga prawie 330% dochodów budżetu państwa. I tu oczywiście jest pewien problem, bowiem zmniejszenie możliwości inwestowania na poziomie jednostek samorządu terytorialnego będzie miało istotny wpływ nie tylko na samo zmniejszenie tych widocznych inwestycji, widocznych nakładów inwestycyjnych, ale przełoży się niestety na wzrost bezrobocia, na spadek koniunktury gospodarczej, a w konsekwencji na zmniejszone wpływy podatkowe. Oczywiście sektor samorządowy próbuje negocjować i myślę, że pewne porozumienie już zostało zawarte z ministrem Rostowskim, aby jednak docelowo oczywiście to zadłużenie ograniczać, ale aby jeszcze kolejny rok udało się samorządom realizować te projekty inwestycyjne, które zostały zaplanowane. No, ma to też konsekwencje również dla Krynicy i dla innych gmin oczywiście, bo jeżeli pewne ustawowe regulacje zostaną wprowadzone w życie, no to to niestety będzie oznaczało konieczność dostosowania się do nich, a to dostosowanie polega po prostu na zmniejszaniu nakładów na inwestycje. No ale miejmy nadzieję, że mimo wszystko uda się znaleźć pewne rozwiązania takie hybrydowe, pewne nowe instrumenty finansowe, które pozwolą obejść te limity albo pozwolą nam przynajmniej zastosować pewne nowe montaże finansowe, nad czym z panem burmistrzem pracujemy i myślę, że niedługo Państwu przedstawimy pewną koncepcję strategii inwestycyjnej gminy na najbliższe lata. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę, pozdrawiam serdecznie.